Za nami spotkanie 29. kolejki Betclic pierwszej grupy trzeciej ligi. Lechia Tomaszów Mazowiecki, Broń Radom 2-2. Bardzo proszę o komentarz trenerów obu drużyn. Przed nami komentarz i bardzo proszę o ten komentarz trenera Broni Radom, pana Mateusza Milczarka.
Ciężko coś powiedzieć po takim meczu, bo oczywiście doceniamy przeciwnika, szanujemy go bardzo. Tutaj jest wykonywana bardzo dobra praca i to widać, że Lechia ma swój styl. Może mnie to gdzieś cieszy, że coś po mnie zostało, ale my przegraliśmy kolejny mecz, bo z całym szacunkiem nie możemy tak grać w ostatnim meczu. My piąty mecz, tracimy gola w ostatniej akcji meczu. Zachowujemy się, jak się zachowujemy, to też jest nie do przyjęcia zachowanie w narożniku. Gdzieś trzeba przerwać akcję, nie można sobie pozwolić na szybki kontratak przeciwnika w ostatniej akcji meczu. No oczywiście jestem dumny z moich zawodników za to, jak graliśmy, bo grać otwartą piłkę na Lechii nie jest łatwo. Ale mówię, no na obecną chwilę to bardziej mental jest taki, że przegraliśmy ten mecz. Oczywiście mamy punkt, dopisujemy go, ale w okolicznościach, jakich tracimy bramki, to tyle. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Teraz o komentarz proszę trenera Lechii, pana Bartosza Grzelaka.
Dzień dobry. Cóż, wróciliśmy z dalekiej podróży. Spodziewaliśmy się bardzo ciężkiego meczu i taki też był. Wiedzieliśmy, czego się spodziewać po drużynie Broni Radom. W przerwie powiedzieliśmy sobie kilka dosadnie słów, korekt, jakie musimy wprowadzić, aby myśleć tutaj też o zwycięstwie, bo w pierwszej połowie nie byliśmy drużyną taką, którą chcemy być, do której dążymy, żebyśmy byli. I uważam, że wielce niesprawiedliwie by tutaj było, gdybyśmy nie zdobyli chociaż jednego punktu, bo byliśmy drużyną, która dłużej operowała piłką, dłużej znajdowała się na połowie przeciwnika. No brakło tych konkretów. Drużyna Broni jest bardzo dobrze zorganizowana w defensywie i to widać. A ja dziękuję też swoim zawodnikom za determinację, za walkę do końca, bo to w ostatniej akcji meczu zostało wynagrodzone. I cieszy też, że przedłużyliśmy pasę nieprzegranych meczów u siebie, bo chcemy, żeby ta passa jak najdłużej trwała i chwała za to zawodnikom, że do ostatniej sekundy wierzyli w to, że jesteśmy w stanie tutaj zdobyć tą bramkę wyrównującą.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Ja nie mam.
No to ja może zadam takie pytanie od siebie trenerze. Zwracam się tutaj do trenera Lechii, pana Bartosza Grzelaka. Panie trenerze, zmiana w bramce przed tym spotkaniem. Czym to było spowodowane?
Taki mamy wybór i to samo się dzieje na innych pozycjach. Przecież nie jest powiedziane, że pozycja bramkarza nie może być zmieniana. Po prostu po ostatnich gdzieś tam naszych występach, po liczbie straconych bramek, po dobrym występie Patryka na meczu środowym w Pucharze Polski, doszliśmy do wniosku, że na ten moment to będzie lepsza opcja. I tyle. No, to są decyzje, to jest piłka, to jest boisko, to jest walka o skład i stąd taka decyzja.
Dziękuję bardzo.